No siemano ziomeczki, jak tam? Macie słaby wzrok jak ja? Może macie daltonizm? A może macie nieprawidłowe B M I z powodu niedowagi? Chuj z tym, na komisji wojskowej i tak dostaniecie klasę A. Dzień dobry, ogółem jest godzina siódma rano, jest w chuj zimno. I to, co widzieliście właśnie teraz przed chwilą, ten filmik był na Snapie, który nagrałem o godzinie dwudziestej drugiej wczoraj. Chwilę później zrodził się jednak pomysł na nagrania vloga. Uwaga, tak, byłem na komisji wojskowej wczoraj szóstego lutego. I jak było? E, powiem o tym trochę później, bo jak wrócę ze szkoły, aktualnie właśnie idę do niej i za chwilę mi ucieknie autobus. Nie martwcie się, stay tuned i widzimy się za niedługo. Cześć! Na szczęście to nie moja, haha. To nie moja. Także fart, moja ta jedynka. O, jedzie mój. Także czas wchodzić. No dzisiaj znowu bez kontroli biletu. Ogólnie to jest zawsze tak, że kiedy masz bilet, to cię nie kontrolują, a kiedy akurat go nie masz, to przyjdzie kanar i niestety będziesz bulić hajs za to. Dlatego ja polecam zawsze mieć bilet, ale to jest takie relatable. Dobra, jesteśmy w szkole, to w takim razie ja się zmywam na parę godzin i widzimy się po szkole. Do zobaczenia.
Six and a half hours later.
Siemanko ziomeczki, właśnie wróciłem do domu, jest około godzina czternasta czterdzieści, także świeżo po szkole. Pewnie zadajecie sobie pytanie, Konrad, skąd ta fajna grafika na twoim intrze? No to ja w takim razie zapraszam na swojego Instagrama, tam możecie czasem zobaczyć pracę, jak wrzucam. Ostatnio mam więcej weny twórczej, dlatego po prostu postuję ile wlezie, bo ważne jest portfolio i ważna jest praca w tym stylu dla mnie. Dosyć tego gadania, chcieliście usłyszeć coś więcej o komisji wojskowej, jak wygląda i jak ona przebiega, także ja sobie tutaj zapisałem parę pytań, na które postaram się je odpowiedzieć. Pierwsze pytanie, kiedy dostałeś zawiadomienie? No powiem wam szczerze, że to było po powrocie do domu, jak nagrywałem, jak zrobić montaż czwartej gęstości. Pamiętam, wróciłem sobie wtedy do domu, no i patrzę list, no to trzeba go otworzyć. W liście jest prośba o to, żeby wziąć dowód osobisty, żeby wziąć też zdjęcie i że trzeba się stawić termin szóstego luty. Obecność jest obowiązkowa. Jak nie przyjdziecie, to wiadomo, <laughs> haha.
Jak nie przyjdziecie, to zamiast jak ludzie będą na ciebie patrzeć nago na komisji wojskowej, to będą na ciebie patrzeć w więzieniu nago i pewnie ci jeszcze będą kurwa
Nie no, oczywiście żartuję, spokojnie. Nie, to prawdopodobnie będzie jakaś wtedy grzywna, czy coś w tym stylu. Następne pytanie. Gdzie to było? No szczerze to nie zwracałem na to uwagi jakiejś tam większej, po prostu ma być ta komisja wojskowa, trzeba się na nią stawić. No i nadchodzi ten szóstego luty. Był to specjalny obiekt w szpitalu, który był specjalnie odizolowany od całej reszty, gdzie trzeba było się stawić. Dużo osób przyszło. Byłem właśnie w pierwszej fali ludzi, którzy mieli okazję być sprawdzanym, którzy mieli okazję być indeksowany. Kolejne pytanie. Czy trzeba się rozbierać do naga? Od razu mówię, nie, nie trzeba było się rozebrać do naga. I pewnie teraz te osoby, których wkręcałem i prawdopodobnie oglądają ten film, chodzi tutaj o pewne dwie osoby z mojej szkoły, to ja pozdrawiam oczywiście, Sie, siema, że tutaj dotrwaliście, czujcie się jak u siebie w domu i niestety ten bait nie wyszedł, no cóż, życie. Natomiast badania wyglądały tak, że przychodziło się do takiej pielęgniarki i ona normalnie sprawdzała wzrost, sprawdzała wagę, obwód klatki piersiowej, a także to, jaką masz wadę wzroku. Jak widzicie, no to ja mam wadę wzroku minus dwa pięćdziesiąt, także ja już nie czytam trzeciej kolumny, a co dopiero tacy ludzie, którzy przychodzą tam i muszą przeczytać ostatnią kolumnę, tak z trzech metrów. Tyle już po prostu widzę, tyle potrafię widzieć. No i co jeszcze było? Był jeszcze test na daltonizm, który mi też nie poszedł zbyt dobrze i jeszcze był test na e, ciśnienie krwi, który akurat tu było już wszystko spoko. No i jak myślicie, czy z takimi wynikami, gdzie macie słabe B M I, gdzie macie daltonizm, gdzie macie wadę wzroku i nie jesteście jacyś strasznie umieśnieni, jaką dostaniecie kategorię? Pewnie już wiecie jaką. Była to kategoria A, jak wszyscy. Kontrola przy komisjach wojskowych się bardzo zmieniła od dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy została zniesiona. Naprawdę wam to mówię. A to, że są badania, to jest po prostu czysta formalność. Czy ja chciałem podjąć zasadniczą służbę wojskową? A co wy myśleliście, że ze mnie tam zrobią chłopa, jak już jestem pizdą? Ja się zastanawiałem ogólnie, co trzeba było zrobić, żeby dostać kategorię B. Nie wiem, być moderatorem wykopu albo mieć porażenie mózgowe. To ja się w takim razie dziwię, kto musiał dostać kategorię E. Czy to musiały być jakieś abortowane płody, czy co? Bo ja sam nie wiem, skoro jak patrzyłem sobie na tę całą listę ludzi, którzy byli przede mną i wszyscy mieli A, to ja sobie myślałem, kurwa, będzie B, będzie B. Okazuje się, kategoria A. O kurwa, no to nieźle w takim razie. No i wiadomo, skończyła się ta komisja wojskowa, na pamiątkę dostało się taką książeczkę. Bardzo fajna, bardzo stylowa. dziesięć na dziesięć. Mam tylko zapełnioną w nią jedną stronę, ale nie będę pokazywać swoich danych osobowych. Natomiast macie tutaj jakieś ćwiczenia wojskowe w rezerwie, macie tutaj czynna służba wojskowa na wszystkie stopnie. Jak chcecie iść, to zapraszam. Ja tam nie idę, bo nie chcę. I to jest moje zdanie. Mam inne rzeczy do roboty i tak się czuję lepiej. Jak mam tu jakichś młodych widzów, to wiedzcie, jak to wygląda. Nie bójcie się, nie będą wam sprawdzać jaj. Spokojnie, nie denerwujcie się. To nie wygląda aż tak źle.
To są po prostu zwykłe badania, tak jakbyście poszli do pielęgniarki w szkole i byli na tych badaniach. Dobra ziomeczki, to był krótki vlog na dzisiaj. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego vloga. Zostawcie subskrypcję, komentujcie, łapkujcie w górę i trzymajcie się do następnego. To był Indigo Paw, trzymajcie się, cześć. A właśnie, zapomniałem, jeżeli mieliście już jakieś przygody z komisją wojskową albo i ze służbą wojskową, to piszcie śmiało w komentarzach. Zapraszam, naprawdę.